O i dojechaliśmy na parking. Tutaj koło jaskini. Jak ta jaskinka się nazywa?
Głęboka.
Koło jaskini głęboki parking. I będziemy szli w tamtym kierunku na górę Zbirów.
To wszystkie jaskinie, które do tej pory widzieliście, to będziecie mieć głęboko.
Kierujemy się teraz Góra Zbirów, jaskinia głęboka. Tędy, a tam dziewczyny już sobie Zborów.
Zborów. Tu masz. Nagraj se to nie będziesz musiał mówić.
No. Jest.
Tędy mamy iść? Nie tam?
Tutaj wchodzimy, tędy, tędy, tędy się wchodzi.
Tak, tędy.
Obszar Natura 2000, więc szlak czarny
Szlak. Kilometr do czerwonego i zielonego.
i rowerowy, i pieszy. Nie można na motocyklu, kładem, rowerem, koniem i samochodem.
No. Dobra, o, tu mamy lepszy.
O, tak sobie idziemy. Michalina?
Gdzie jesteś?
Ładnie tu, prawda? Co jesz? Co to jest?
Trójkącik.
Trójkącik, no teraz.
Mama, tata, głowa cukru.
To mieszka trójkącika.
Jeszcze ładnie wszystkie. Tu jest jaskinia.
To jest cała mapka tutaj jest.
Dobra, tu jest jaskinia głęboka. To czerwone to jest jaskinia głęboka.
16 minut. Idziemy na szczycie
Góry Zbirów.
Góry Zbirów.
Idą zbiry. No, ale dobrze, nawet będzie śmiesznie. Tu też szliśmy, nikogo nie było na szlaku. Idziemy na ten sadek? 2 minuty. Chodź tak. Idziemy zobaczyć sadek?
I tu są kwiatki.
Pokażę chwileczkę.
I wchodzimy
I
Pokażę
na górę.
wrócimy.
chwileczkę. Patrzcie.
Zobaczmy, jak wygląda sadek.
Tutaj idziemy zobaczyć 2 minutki na sadek. Trzymaj Juśka, dalej.
A to jestem ja. Ja.
Tak nie oglądaliśmy, jak to się jeździli.
O, i mamy sadek.
Skała sadek.
Wow.
To skała się nazywa, tak? Tak, no.
O, jaki byk.
To są sobie.
Byk Michalina.
Tańczę cały czas.
A to chyba się wspinają.
No.
O.
Ja nie mówię tata, tylko papa.
O!
Tutaj się można wspinać. Że warto przyjechać ze sprzętem wspinaczkowym, liny, karabinczyki i na skałę.
Się powspinają. I potem leżą sobie. Nie podoba ci się Grześ?
Pies za ciebie szczeka, nie lubicie.
<laughs> Grześ ci się nie podoba?
Nie, ja. I tak cały czas pod górkę idziemy.
Fajnie, co nie? No. Patrz, co się robi z okularami. Jak nie na czapkę, to tak. Tada!
To ty je no.
Jak tu super wieje. O, Miśka hasa jak kozica po tych górkach.
Paleniuchy. Paleniuchy. A ty, tata?
Co ja? Chodzę. I sapę jak koń.
Tam jest przepaść. Mogę iść zobaczyć?
Ze mną za rękę. No.
Aha, nie jest przepaść.
Ale szczelina jest. Jest tu.
No szczelina, ale przepaści tu nie ma. Mogłabym tu mieszkać.
O, a teraz pytanko, czy idziemy na dół teraz tą skałką, czy idziemy tam na górę Zborów?
No i na dół. Chcę to zobaczyć.
Idziemy zobaczyć na szczyty.
Chcę to zobaczyć.
Tu chcesz zobaczyć? Takie dziury. Tam jest drzwi do jaskini. O.
Głęboko.
Chodź tam zobaczymy. Tu za rączkę. Idziemy tam. Zobaczymy, jakie widoczki będą. Boisz się trochę? Trzymamy za rączkę, żeby było bezpiecznie. I zobaczymy piękne widoki za chwilę.
Tu usiądziesz? To jest fajne zdjęcie w drzewku.
O, tutaj stajemy.
Tutaj.
I dalej już nie można iść, bo tam już jest przepaść, wiesz?
O, jak widać.
Takie mamy widoczki.
No. Ciekawe,
Miśka, wysoko?
Tu sobie usiądź. Tu sobie usiądź.
Tam widać jak w jaskini, jak pan się wspina. A tutaj normalnie to sobie można gdzieś pod kamykami rozbić śpiwór i się tu przespać.
Uważajcie, tu są dwie takie szczeliny.
Teraz w dół Michalina schodzi. O, jak ładnie sobie radzi. Ale ekstra. Skok Michaliny. No. 3, 4. Brawo! Idziemy dalej. Teraz idziemy dalej tak jak maszerowaliśmy wcześniej.
Miau. Jestem chomik.
Góra Zborów, 13 minut.
Ja jestem...
My sobie teraz lasem. Pięknie pachnie sosnami. Zobaczcie. Jak się tylko jagody pojawią, można spokojnie przyjść i sobie pozbierać. Baja.
Od cioci? Co tam za piski?
Podczas wędrówki na górę Zborów ratuje nas trochę ten lasek, ponieważ słońce mega, mega świeci, a idziemy sobie cały czas fajnie w cieniu.
Bawimy się w Babę Jagę?
Jak się bawi Babę Jagę?
Idź tam do cioci.
No.
Mama, stój tu. Ciocia.
Proszę.
Chodź. Idę się wracać.
Bawimy się w Babę Jagę. Nie wiem, o co chodzi.
Obróć się, no i licz. Mów tak, raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, a jak ty powiesz, to się masz obróć.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Dobra. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. <laughs> Michalina wygrała.
Dobra, teraz ty idź.
Zobaczcie, następni się wspinają. Tam pan w pomarańczowej koszulce.
Mandarynku.
I tutaj następna ekipa, która się wspina.
Kiedy będziemy?
Musimy to przejechać z linami. Taka polanka. Zobaczcie. Ludzie liny rozkładają. O, tam jakiś chłopczyk się wspina.
To mój brat.
Tak. Dzielny. Patrzcie, jaka sosna.
Nie wpadły gałązki.
Pociachana chyba przez ludzi na ognisko. I teraz wchodzimy w taką szczelinę.
Nie chodzimy z drugiej strony.
O, i następny, widać następnych wspinaczy.
No?
To już tu?
Jeszcze troszkę najwyżej. Tam na samą górę musimy wejść, wiesz, Miśka? O, niedaleko, już jesteśmy bliziutko.
Czyli daleko.
Następne stanowisko do wspinaczki. Patrzcie, jak ludzie sobie miło spędzają czas. Ale to jest pięknie.
Co mi to gra? Co mi to gra? Od razu tancerka się włączyła. Telefon sami w kieszeni zaczął grać. Aż niemiło. Ludzie patrzą jak jakiegoś mieszczucha. Idziemy dalej. O, i tędy szlakiem idziemy dalej. O, i to jest szlak zielony i czerwony. A dziewczyny tam coś chyba sobie buty poprawiają. No to chwila na odpoczynek. Kilka głębokich oddechów i idziemy dalej. Ale nam się pogoda trafiła. Dobrze, żeśmy się wcześniej posmarowali, wypsikali preparatami na kleszcze. To może nie złapiemy żadnego. Ale fajna taka ścieżka. Właśnie. Michalina, super to co? A nie chciałaś jechać.
No bo nie chciałam.
A teraz już jest fajnie, prawda? W domu byś tego nie wysiedziała. Do góry. Albo nie, tędy, dobra. Tu, tędy, tu jest. I trochę polanki. Powoli zaczynają się pokazywać różne widoczki. Idziemy dalej. I tu już chyba powoli dochodzimy do szczytu. Tak. Widać pomnik na samej górze. Więc zostało tylko kilka metrów i zdobędziemy szczyt. Słucham cię. Ty to masz cały czas tyle siły, że chyba nie ubywa ani trochę.
Teta.
Superowo. No i tutaj na kamyku Michalinę musiałem zostawić, ponieważ tutaj na szczyt boję się ją wziąć. Wejdę tam sam, może Agnieszka dojdzie, albo Ania później. Pokażę wam, jak się wspinamy. O. Skałki takie wyślizgane trochę.
Tu przelecisz na drugą stronę. Tu się tu pana fajnie widać.
I tutaj.
No i co? Możesz buty zapiąć?
Masz zapięte.
Aleksander, zostaw to.
O. Jesteśmy.
Tak? Czekaj, muszę mu łapnąć.
Góra Zborów zdobyta. Jupi! A takie macie widoczki. A tam już Aga 172 idzie do mnie. Fajnie to, prawda? W zasadzie Miśkę mogliśmy wziąć, nie było tak ciężko.
Nie, przecież by weszła, tylko poszła z trzecią Manią.
O, a teraz wchodzimy na taką skałkę. Tam jest szczyt. A teraz idziemy tutaj. Ale czad. Spróbujmy jeszcze wejść wyżej. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Ale wieje. Ops. I jesteśmy na samym szczycie tutaj. Super. Jaguś też weszła. I wpadliśmy na pomysł, zrobimy sobie w Jetboilu, znaczy do kuchence, kawkę.
Ty chcesz mlekiem, Ania? Na Poelixie szukam pizzeria Żarki.
Dotknęłam pokrzywy.
Co, coli? Pokrzywa jest zdrowa, nic nie będzie. Jak byłem mały, lubiłem, jak mi pokrzywy pokoliły. Babcia mówiła, że to jest mega, mega na reumatyzm dobre. Tak se robimy. Zasłoniliśmy moim super kapeluszem.
Dziękuję.
Tam się kawka parzy.
Ja koło siostry sobie usiądź. Chodź tu koło siostry sobie siądź.
O. Miśka ze swoją super torebką.
A twoja mama twierdzi, że
Michalina, pokaż swoją torebeczkę, jaką masz piękną. No. I taki sobie mamy pikniczek.
też se chce pochodzić. A to chłopca.
A taki mamy fajny kubeczek. A taki mamy fajny plecaczek. Takie mamy fajne buciki i takie fajne termosiki.
A zobacz, jakie ja mam fajne buciki.
I takie fajne buciki. Jaga ma żuk.
Ja mam Wisłę.
Aga. Słyszycie to? Już bulgota. Po 15 minutach zaczęło bulgotać. Mój kapelusz jest po prostu idealny do takich rzeczy.
Parapany.
Baraban na tym morze możecie sobie wziąć.
Ale pachnie kawą. Za chwilę będziemy opylać po dysce.
Tak, moja kawa. I moja makinetka. Ja tam idę.
O, tak dziewczyny sobie siedzą.
Ale będziecie mieć z robakami. Będziecie mieć z robakami. Kawę będziecie mieć z robakami.
Mamy kawę z robakami, z białkiem.
Nie wiem.
Tu już końcóweczka, kawka się robi. I takie małe kwiatuszki.
Ła. Ała. Moje kolano.
Miszka, teraz nagrywaj, tu.
Ja właśnie jadę Krzysiu.
I schodzimy tą trasą. Ja tam gonię mój cień. Cześć cień.
No, ale wiesz,
Aha.
Ej, zapomnieliśmy czegoś.
No. Czego zapomnieliśmy?
Bawić się raz, dwa, trzy, baba Jaga patrzy.
Właśnie. Pokażę wam jeszcze tutaj taką polankę.
To tutaj się pobawimy. Tata, stań tam. Tata. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Ciocia. Mama. One się nie umią bawić. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Na koniec! Dobra, już. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. No chodzicie no.
Już, dobra, no jeszcze raz.
Na koniec!
No jeszcze raz. Ja się, dobra, odtąd zacznę.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Wygrałem, dziękuję. Jestem zwycięzcą.
Jesteś Baba Jagą, a nie
Teraz ty.
Nie chcę być Babą Jagą.
Powinna być Babą Jagą?
Właśnie, mam 100% predyspozycje wizualne. Predysproporcje. Predysproporcje właśnie.
Jak kawusia?
Nogę do góry, nogę do góry i kładziemy się. Ole! Nogę do góry, wysoko.
Ja tak nie potrafię.
No. Tak, do góry, wysoko. A ja cię kładę.
Pokaż ciocia, jak dajesz nogę do góry wysoko.
No, nie jak ciocia, tylko Michalina. 3, 4. Ole!
I Miszka bawi się w lenistwa, wchodzi na drzewo.
No i tutaj mogę mieszkać.
Tak będziesz mieszkała? Mamy cię tu zostawić, tak?
O ja. O, moja noga.
Skąd ona ma tyle siły? Nie wiem.
A tu chyba te. Konwalia, ale coś nie...
No to właśnie czas zachowali.
No właśnie, to jest czas na konwalię. I Dymowe.
Zobaczcie, jak trawa wyryta przez dziki. Że nocą tutaj przyjść, to można się z nimi spotkać zapewne. Czego bym nie chciał.